W sierpniu w Puławach odbędzie się wydarzenie skierowane do osób kochających zwierzęta. Stowarzyszenie Wolontariusze i Przyjaciele Schroniska w Puławach organizuje w naszym mieście pierwszy Puławski Kongres Miłośników Zwierząt. Do udziału w przedsięwzięciu zaproszeni są członkowie puławskich fundacji, organizacji, stowarzyszeń, lekarze weterynarii, radni i wszyscy ci, którym leży na sercu los zwierząt.
Planujemy zorganizować w Puławach pierwszy Puławski Kongres Miłośników Zwierząt. Zapraszamy oczywiście wszystkich miłośników zwierząt, czyli tych ludzi, którym zależy na zwierzętach, którzy teraz uczestniczą w różnego rodzaju fundacjach, stowarzyszeniach, organizacjach, kogokolwiek, kto pomaga zwierzętom. Jest mnóstwo cywilów, nazwijmy to tak cywilów, którzy pomagają zwierzętom, psom, kotom, wiewiórkom, no komukolwiek powiedzmy sobie. My ze strony swojego stowarzyszenia przecież też poczyniamy wielkie różne sprawy, żebyśmy tym zwierzętom mogli pomóc, bo one przecież same sobie nie pomogą. A jest w Puławach na pewno bardzo duża rzesza ludzi, którzy zajmują się tymi sprawami, ale czasami działamy zupełnie anonimowo, nie znamy się, przechodzimy po ulicy, yy, mijamy się zupełnie bezimiennie i będzie bardzo fajna okazja na to, żebyśmy sobie spojrzeli w oczy, popatrzyli, a oczywiście kongres, jak nazwa wskazuje, jest czymś poważnym i będziemy rozmawiać po, poważnie, merytorycznie i pokojowo oczywiście.
Jak się byśmy wszyscy zjednoczyli i głównie po to jest ten kongres, żeby właśnie zjednoczyć te wszystkie środowiska prozwierzęce, żeby po prostu w zgodzie pracować i nie, jak ja to mówię, nie dla siebie, tylko dla zwierząt, bo głównie chodzi tu o zwierzęta. I głównie temu będzie poświęcony właśnie kongres, żeby właśnie zbudować jakąś taką wspólnotę między tymi miłośnikami zwierząt i starać się razem wspólnie pomagać. I myślę, że taki kongres pierwszy to nam pokaże właśnie ilość tych osób, kto jest zainteresowany i może być może nawiąże się bardzo fajna współpraca między organizacjami, co by było bardzo fajne.
Naszym marzeniem takim jest, żebyśmy my tutaj też oddolnie mogli pomóc coś szerzej. Szerzej, żebyśmy właśnie we wrześniu organizowany jest taki Marsz Równości Zwierząt i chcemy w nim uczestniczyć. Jest pod hasłem, chcemy to zrobić pod hasłem Puławy idziemy dla zwierząt, powiedzmy sobie, no bo to jest taka nazwa ogólna, ale bardzo dosyć sprecyzowana, że, że, że no my Puławianie, powiedzmy sobie, tutaj z Lubelskiego idziemy w stolicy, chcemy pokazać i niech każde miasto zrobi taki mały kroczek, to tam będą tysiące ludzi. Mhm. Tysiące będą już usłyszane i, i to, miejmy nadzieję, wzmocni nas też tutaj lokalnie i da nam szansę pokazać się też no, centralnie. Mhm. Tematem generalnie będzie to, żebyśmy się poznali. Mhm. Wiele tutaj grup, stowarzyszeń czy, czy, czy fundacji robi swoje sprawy. Słyszeliśmy coś o nich, wiemy, ale w gonitwie dnia codziennego po prostu czasami nie wiemy.
A naprawdę jest się czym chwalić. Tych ludzi trzeba pochwalić, tych ludzi trzeba wyróżnić za to, co robią. I no, liczymy oczywiście na bardzo duży, bo jest już oddźwięk bardzo dużo, tak jak ja to powtarzam, przepraszam, cywilów, mhm. czyli, czyli ludzi, którzy nie są zrzeszeni, a też pomagają. Także, że, że to będzie tematem, że się przedstawimy, porozmawiamy sobie o tym, co robimy, zaprezentujemy się naszym władzom puławskim. Tutaj oczywiście bardzo dziękujemy panu prezydentowi za objęcie tego naszego wydarzenia patronatem honorowym. Zapraszamy tutaj naszych wszystkich puławskich radnych, lokalnych szefów, no polityków, no właśnie brnęłem, żeby tutaj, <laughs> żeby, a dlaczego nie, dlaczego nie?
Polityków to nazwijmy. Żeby nie, żeby nie.
Wiecie co, zawsze powtarzamy, psy, zwierzęta nie mają barw politycznych, nie będziemy rozmawiać o polityce, będziemy rozmawiać o e, pomaganiu tym zwierzętom i jeżeli będziemy szli z prawej i z lewej, to i tak dojdziemy w tym samym, do tego samego miejsca i, i, i to jest właśnie tym, a z, jeszcze zabraknie nam czasu na tym kongresie.
Wydarzenie odbędzie się w sali konferencyjnej Urzędu Miasta w Puławach. Zostało objęte honorowym patronatem prezydenta Pawła Maja.
Nie masz czasu lub możliwości gotować? Zapraszamy do nas. Ring Ring Catering oferuje codzienne dania obiadowe. Smaczna kuchnia polska z dostawą do domu. Również na abonament. Zadzwoń i zamów osiemdziesiąt jeden osiemdziesiąt osiem szesnaście sześćset. Zapraszamy do naszych garmażerek. Kołłątaja siedemnaście D, Bistro na Niwie, Lubelska osiemnaście. Zestawy imprezowe dla dzieci i dorosłych.